Cześć, witam w moim następnym filmie na tym kanale. A w dzisiejszym filmiku pokażę Wam wykot samiczki barana francuskiego madagaskarowego. Samiczka się okociła, film widzicie we wtorek, dwudziestego piątego, a samiczka okociła się w niedzielę, już takim późnym wieczorem, bo to było około godziny dwudziestej, dwudziestej mniej więcej. Około tej godziny się samiczka okociła. Jestem ciekaw, ile tych młodych ma, no bo nie ukrywam, że trochę na tym wykocie mi zależy. I jestem ciekaw, jak to tam wygląda, ile ich ma i jakie mają kolory. No podejrzewam, że będą miały czarne, bo tam będą czarne lub czarny strokacz. Yy, dlatego, że pisaliście w komentarzach, że połączenie Madagaskara z Hawaną, no to daje czarne. Zobaczymy. Jak będą czarne, to też spoko. A w przyszłości może kupię jakiegoś samca do niej lub coś innego, zobaczymy. Żeby też jakieś ciekawsze kolorki wychodziły, a nie tylko czarne. No ale wiadomo, czarny też spoko. Jest nie najgorszy, chociaż właśnie czarne, czarne tak najbardziej, tak jakby najmniej lubię. No bo wolę takie kolory na przykład właśnie szary, ma Madagaskar, żółty. Co takiego ciekawego już kiedyś miałem żelazistego barana, samiczkę i też była, też była bardzo ładna. No więc co? Zostawcie łapkę w górę, subika razem z dzwoneczkiem, zapraszam was jeszcze na TikToka. I lecę pokazać maluchy. No i sprawdźmy, co tam ciekawego samiczka ma nam do zaoferowania. Widzicie, ogólnie gniazdo, bardziej tylko taka dziura tam z tyłu jest, tu trochę taki mur jakby zbudowany dookoła i tyle. Zbytnio właśnie też nie ma natarganego puchu. Zobaczmy, co tam się kryje. Ile samiczka sztuk urodziła. Mamy pierwszego. Wtedy ktoś mówił, że będą wychodziły czarne. I chyba miał rację. Czarny strokacz. Chociaż może trochę zalatuje niebieskim. Chociaż powiem wam, że dawno nie miałem ogólnie takich barw. Takich jak niebieski albo inne czy coś.
Tu jest cały, nie wiem, czarny czy co. Naprawdę nie wiem. Jak ten to w komentarzach coś tam na, napiszcie, powiedzcie, ale raczej czarne. Tu jest srokacz. Tu jest również srokacz. Mamy już ogólnie cztery. Piąty również srokacz. I szósty również srokacz. I taki chyba najbardziej srokacz, ma najwięcej tego białego. Ma całą głowę białą. Prawie całą. Taki najbardziej srokaty jest. No i tyle. Mamy sześć maluchów. No i na tym wykocie zależało mi najbardziej. Ten taki najbardziej srokaty jest też najmniejszy. No ale najważniejsze, żeby się wychowały, a potem do samiczki, no to jak mówię, coś fajnego na pewno kiedyś kupię. Tu mnie z dołu samica chce mnie chyba zeżreć. Trochę tak przykryję, chociaż mimo tego właśnie też nie jest zimno. Popatrzę, tu nic martwego nie leży. Sobie w piątek tutaj część klatki posprzątam. Tutaj dookoła. No a wiadomo, gniazdo zostawię. Samiczka już u siebie. Troszeczkę tam sypnąłem jej tej mieszanki zrobionej specjalnie dla niej, żeby tam nie wąchała mi, mi gniazda. No i co? No i teraz tylko nic, tylko czekać, aż młode podrosną, żeby je fajnie wychowywała. No jeżeli to są wszystkie czarne, no to co ja mogę powiedzieć? Będę się musiał zgodzić z tym, co mi wcześniej pisaliście w komentarzach. No ale wiadomo, czarne też nie są złe. A później w przyszłości coś tam się ciekawego kupi, to potem, kto wie, może mi się uda kupić samca Madagaskara. No to wtedy by wychodziły również młode Madagaskarki i to by fajnie wyglądało. No tutaj do tych małych, no już są duże. No, no i więc tak to wygląda. Tutaj jeszcze samiczka właśnie fajnie sobie trzeba przekopywać. Czyli jak dobrze wszystko pójdzie, tu sobie przełożymy już na wtorek. Samiczka była zakacana tutaj osiemnastego. osiemnastego we wtorek była zakacana. No to czyli gdzieś tutaj przed świętami, w święta coś koło tego się powinno okocić. Tak więc zrobię taki mały prezent na święta. No a jeżeli tutaj ta panna jest nowokotna, no to nie mam pojęcia, kiedy się ona okoci. Ja ją zakacałem od razu po tym, jak się wykociła i zmarnowała te młode, a to było jakoś powiązane właśnie tutaj z tym wykotem. To było wszystko bardzo blisko siebie.
Tak więc na pewno za... Bo młode te teraz będą miały miesiąc. W sumie jutro będą miały cztery tygodnie. Już takie fajne, duże szkrabki są. Będą miały cztery tygodnie. No to jakoś powinna się okocić. No i zobaczymy. To będzie jej ostatnia szansa. Jeżeli zmarnuje, no to samicy się pozbywam z hodowli, bo po prostu to szkoda czasu na takiego królika. No więc co, na razie to tyle w tym filmiku. Mam wielką nadzieję, że maluchy i też macie kciuki, żeby one się wychowały i wszystko było z nimi w porządku. No więc co, zostawcie łapkę w górę, subika razem z dzwoneczkiem. Do kolejnego filmu, trzymajcie się, no i cześć.